Cześć, witajcie. Dzisiaj Kia Xceed, zapraszam. Prezentowany egzemplarz to hybryda plug-in, czyli ładowana z gniazdka o mocy 141 koni, wersja po liftingu, rok produkcji 23. Jest to samochód demonstracyjny udostępniony mi przez firmę Kia Nowicki Kalisz. Mają też oddział w Koninie, którym bardzo serdecznie na początku już dziękuję za udostępnienie mi go do recenzji. I zaczynamy. W tylnej części nadwozia o tym, że jest to hybryda ładowana z gniazdka, informuje nas ten emblemat. A wprawne oko fana motoryzacji jest w stanie rozpoznać tą hybrydę, patrząc na jej lewy bok, gdzie na przednim błotniku jest gniazdo ładowania, a na tylnym błotniku jest tradycyjny wlew paliwa. Dla mnie Xceed jest najładniejszym Ceedem w całej gamie, a mają oni tyle Ceedów, że niektórzy inni producenci samochodów nawet nie mają tylu modeli, co Kia w obrębie jednego. I wyróżniamy hatchbacka, kombi, ProCeeda i Xceeda. I Xceed jako crossover klasy kompaktowej najbardziej chyba przypada do gustu przedstawicielkom płci przeciwnej. Zresztą moja żona od razu stwierdziła, że mogłaby i 30 w swoim garażu zamienić na właśnie taką Kiję. Serce Xceeda, układ napędowy hybrydowy. Tu od razu informacja, że plug-in hybrid. Jest to wolnosąca benzyna 1.6 o mocy 105 koni oraz silnik elektryczny, ale należy podawać łączną moc zestawu i Kia określa moc zestawu jako 141 koni mechanicznych i 265 Nm maksymalnego momentu obrotowego, dostępnego pomiędzy 1000 a 2400 obrotów na minutę. A w tym miejscu nie ma tego, co lubię. Zajrzyjmy do bagażnika. Wersja Business Line, czyli bogato skonfigurowany egzemplarz. Stąd klapa zarówno otwierana, jak i zamykana w pełni elektrycznie. Bagażnik o pojemności 291 litrów w pluginie, w pozostałych wersjach 426 litrów. I jeżeli ten samochód ma Tobie służyć jako auto rodzinne, to to jest jego jedyny minus, pojemność bagażnika. Oczywiście jak ktoś nie chce plugina, to bagażnik ma znacznie większy. Haczyki, gniazdo 12-woltowe. Tutaj możliwość przypięcia bagażu. Ogromne kotwy, zresztą 4. Tu akumulator rozruchowy w tym miejscu. Podwójna podłoga, zestaw naprawczy, gaśnica trójkąt. Tutaj bateria trakcyjna. W pluginie nie ma koła zapasowego. Xceed jest stylistycznie wysmakowany. Czarne nakładki na błotniki, czarne listwy, zarówno progowe, jak i drzwiowe. Tutaj jeszcze taki dekor srebrny. Całość wizualnie prezentuje się naprawdę ładnie. Ilość miejsca wewnątrz w pierwszym rzędzie zadowoli nawet rosłych pasażerów. Materiały dobrej jakości, ale o tym za chwilę. Spójrzmy, ile jest miejsca w drugim rzędzie, gdy wsiądę za siebie, a doskonale wiecie, jaki mam wzrost, a jeśli ktoś ogląda po raz pierwszy, to po raz setny się powtórzę, że 1,88 m. Gdy wsiądę za siebie, jest tak akurat, mieszczę stopy, dużego zapasu nie mam, ale mieszczę. Na wysokości kolan niewielki zapas. Głową pomimo czapki, wybaczcie, że czapkę mam, ale jest bardzo zimno dzisiaj, nie trę o podsufitkę, jest szyberdach, a więc trochę tego miejsca jest mniej niż w wersjach bez szyberdachu, a mimo to czuję się dość swobodnie.
Dwa nawiewy dla pasażerów siedzących z tyłu, USB-C, z tego co pamiętam chyba w przedlifcie USB-C tutaj nie było. Dobrze, że jest. Czy mogę tu usiąść na środku? No przy mojej posturze byłoby mi ciasno, więc myślę, że na środku osoby tak do wzrostu 1,75 m. Zresztą ukształtowanie tylnej kanapy, jak widać, jak w większości samochodów dla dwóch osób. Isofiksy się znajdują. Jeden, drugi. Po środku podłokietnik, dwa uchwyty na kubki. Tutaj nie ma przebicia do bagażnika, ale możliwość składania oparcia tylnej kanapy 40, 20, 40, także bez problemu długie przedmioty tutaj można transportować. Drzwi zarówno przednie, jak i tylne otwierają się pod dużym kątem. To ułatwia zajmowanie miejsca we wnętrzu. Prezentowany egzemplarz odpycha się na osiemnastkach. Rozmiar ogumienia to 235 na 45. Taki ładny wzór alufelg, czarno-srebrne. Z tego co pamiętam, standardowy rozmiar alufelg dla Xceeda to 16. Wnętrze odpowiednio przytulne, w pierwszym rzędzie bardzo przestronne, materiały wysokiej jakości, zarówno wizualnie, to samo podpowiada mi zmysł dotyku. Troszkę piano black, którego osobiście nie lubię, na szczęście tylko troszkę. Natomiast ta listwa w kolorze aluminium rozświetla to wnętrze, nadaje mu po prostu jaśniejszego tonu. Co z takich ciekawych rzeczy, panel klimatyzacji fizyczny i dobrze, że jest fizyczny, również możemy sobie tutaj obsługiwać za pomocą ekranu dotykowego i funkcja driver only, czyli jeżeli podróżujesz sam, to możesz sobie tylko i wyłącznie ustawić nawiew na szofera. Wiadomo, jest to związane ze zużyciem energii, jak w każdym elektryku czy w niektórych hybrydach. Taka funkcja jest, żeby oszczędzać energię. Przyciski te poniżej panelu klimatyzacji służą do obsługi ogrzewania, wentylowania foteli czy do uruchomienia podgrzewania wieńca kierownicy. Tutaj poniżej troszkę piano black na tej zasówce, pod zasówką półeczka, gniazdo 12V, USB-A, USB-C, ładowarka indukcyjna, tutaj taka dodatkowa półeczka. Co dalej? Dalej przyciski wyboru trybu jazdy, wywołanie kamery z tyłu, dwa uchwyty na kubki, można je zasłonić roletką, mała półeczka, ręczny elektryczny, funkcja auto hold, troszkę tutaj piano black jak widać, głęboki schowek jak na samochód kompaktowy, który również służy po zamknięciu jako podłokietnik. Przed pasażerem średniej wielkości schowek nie jest miękko wyściełany, ale materiał na klapce nie jest nawet najgorszy, nie nazwę go tak jak w niektórych filmach, wiecie jak. Troszkę piano black na boczkach drzwi, boczki drzwi mięciutkie, tutaj wszystko jest miękkie. Ta aluminiowa listwa podobna do tej na panelu środkowym. Kierownica wielofunkcyjna, gruba, skórzana, dobrze leżąca w dłoniach, aluminiowy dekor u dołu. Funkcje czytelne, jasne, intuicyjne. Każdy, kto jechał jakimkolwiek pojazdem marki Kia, bez problemu się tutaj odnajdzie. U góry schowek na okulary miękko wyściełany, czyli gdy pojedziemy po dziurach, po prostu okulary nam nie będą tutaj dzwonić. Dalej Pakiet szklany dach, elektryczna roleta, elektryczny szyberdach, uchylny, rozwierny. W skład tego pakietu wchodzą również w pełni LEDowe lampki oświetlenia wnętrza, raz, dwa, trzy, cztery sztuki, a także lakierowane na czarno lusterka zewnętrzne. Obraz z kamery cofania, linie statyczne, linie dynamiczne, dobra jakość. Dzisiaj 6 stycznia, to jak wiadomo święto Trzech Króli, no dla niektórych Sześciu Króli. Wszakże nie od dzisiaj wiadomo, że wszystkie Ryśki to fajne chłopaki, wiecie kogo mam na myśli, tego Ryśka od Sześciu Króli. Jako świadomi konsumenci, czyli ja i Bartek, jeździmy z włączonymi wszystkimi odbiornikami energii, a więc podgrzewanie foteli, co jest bardzo ważne przy ujemnych temperaturach, szczególnie wtedy, gdy masz skórzaną tapicerkę. Jak wiadomo, skóra zimą ziębi, latem grzeje. W tym Xceedzie w wersji Business Line i dodatkowo z pakietem Business Line Plus fotele są nie tylko podgrzewane, co bardzo ważne zimą, podgrzewany wieniec kierownicy, są także wentylowane, a fotel kierowcy jest w pełni elektrycznie regulowany w wielu płaszczyznach i ma pamięć ustawień. Robimy tą recenzję w ujemnych temperaturach. Ostatnimi czasy kilka recenzji z rzędu w ujemnych temperaturach, ale taki mamy klimat, jest styczeń. I powiem tak, po kilkudziesięciu sekundach wieniec kierownicy dosłownie parzy, a więc ten układ bardzo szybko działa, bardzo dobrze grzeje, więc trzeba tą funkcję szybko wyłączyć. To samo się tyczy podgrzewania foteli. Trzy zakresy, na trzecim stopniu nie usiedzisz na fotelu, po 2-3 minutach fotel parzy w tyłek. Na drugim również, co najwyżej możesz sobie w ujemnych temperaturach jeździć na pierwszym stopniu podgrzewania fotela, ale i tak po kilkunastu minutach go wyłączysz, po prostu nie idzie wysiedzieć. Także maty grzewcze dobrze rozprowadzone na siedzisku i bardzo skuteczne. 51% prądu w akumulatorze, 17 km zasięg czysto elektryczny, na zewnątrz -1, -2. Tak to jest cały czas, gdy tym samochodem jeździmy. Powiem tak, gdy odebrałem go do recenzji, był naładowany w 100%, pojemność akumulatora 8,9 kWh. Wymusiłem na chwilę tryb czysto elektryczny przy -2 stopniach na zewnątrz. Wskazywał zasięg 43 km w trybie czysto elektrycznym. Włączone wszystkie odbiorniki energii. Lubię być świadomym konsumentem. Także spokojnie można pokonać tym samochodem w czasie mrozu w trybie w pełni elektrycznym 43 km. Dostałem samochód do recenzji w pełni zatankowany, naładowany do pełna. W tej chwili to, co widzicie, 50% energii w akumulatorze, 5,1 średnie spalanie w temperaturach ujemnych przy wszystkich odbiornikach prądu włączonych. Jazda pozamiejska generalnie 50 parę, 90 parę na godzinę. Nie byliśmy jeszcze nim na SC, właśnie w tym kierunku zmierzamy. Także średnie spalanie na poziomie 5,1 litra. Zimową porą można uznać za spalanie maksymalne, natomiast to, co podaje producent 1,43 litra, raczej nierealne do osiągnięcia, no chyba że jeździsz codziennie po mieście 40 km w trybie elektrycznym, wtedy uda się Tobie osiągnąć 1,4 litra, gdyż samochód w ujemnych temperaturach za każdym razem, gdy go Włączysz, bo tak to mogę powiedzieć, to uruchamia silnik spalinowy, żeby się rozgrzać i dopiero po chwili przechodzi w tryb hybrydowy czy w tryb elektryczny. Można mu te tryby oczywiście wymusić. Ja cały czas podróżuję w trybie hybrydowym, to co wspominałem wcześniej, tylko na chwilkę wymusiłem tryb w pełni elektryczny. Przełączanie się pomiędzy poszczególnymi trybami, czy to trybem spalinowym, czy trybem elektrycznym, jest tak samo płynne jak w pojazdach Toyoty. O, w tej chwili ikonka EV, to znaczy, że podróżuję w trybie elektrycznym. Zresztą tarcza mocy też to wskazuje, aktualnie ładowanie. Ale jest to tak płynne, że nie czujesz absolutnie, kiedy podróżujesz w jakim systemie. Jeżeli silnik spalinowy jest zimny, to rzeczywiście troszkę słychać jego pracę, ale to jest tylko początek podróży. Po kilku, kilkunastu kilometrach absolutnie nie wiesz, w jakim trybie podróżujesz. W ruchu pozamiejskim panuje na pokładzie błoga cisza. Przed nami tradycyjnie wjazd na drogę ekspresową S11, czyli pokaz dynamiki na razie w normalnym drive'ie, tak to określę, a później w trybie sportowym. A więc pierwsza próba 50-120. Normalny drive, co prawda tu się świeci tryb Eco, ale przyjmijmy, że jest to normalny drive i pedał w podłogę. I sprawnie sobie radzi ten układ napędowy z tą Kią Xceed o niemałej masie, bo przypomnę, że ten samochód waży w zależności od wersji wyposażeniowej od 1519 do 1534 kg, plus my z Bartkiem na pokładzie, czyli jakaś tona 700 na pewno. A ten 141-konny układ hybrydowy sprawnie i szybko rozpędził ten samochód do 120. Plug-in to automat dwusprzęgłowy sześciobiegowy, pozostałe wersje TGDI na przykład to są automaty siedmiobiegowe, dwusprzęgłowe, a do wyboru mamy także sześciobiegowy manual. 120 na liczniku, ja już milknę, jeśli chodzi o poziom hałasu w kabinie, spójrzcie na ten prosty sonometr. Średnio około 63 dB i powiem tak, układu napędowego absolutnie nie słychać, tylko i wyłącznie przy dynamicznym przyspieszaniu. Później nawet gdy pracuje silnik spalinowy, jest praktycznie niesłyszalny. Opony letnie toczą się po mokrej nawierzchni, też ich nie słyszę. Słyszę generalnie tylko powietrze opływające samochód. Prędkość dosyć duża, samochód podwyższony, ale wycieraczki nie odrywają się od szyby, czyli dopracowanie aerodynamiczne jak najbardziej w porządku. A jak wiadomo, często jest tak, że przy wysokich samochodach i dużych prędkościach to wycieraczki już nie najlepiej sobie radzą z przecieraniem szyby. Układ kierowniczy bezpośredni, wychyły na szczęście niewielkie, co by wskazywało na jego sprężystość. Sprawdzimy to później na dziurawej nawierzchni. Średniej wielkości wychyły, układ bardzo bezpośredni, samochód prowadzi się pewnie jak po sznurku. Pokaz dynamiki numer 2. Zawinęliśmy się na wiadukcie, przycisk Sport i w tym momencie tarcza mocy zamieniła mi się w tarczę obrotomierza. Podświetlenie czerwone, tylko małą chwilkę, bo przepuszczę samochód, który jest na lewym pasie i już w tym momencie pedał w podłogę.
No powiem tak, nieznacznie lepiej. Subiektywnie, nie robiąc żadnych pomiarów, wielkiej różnicy nie widzę pomiędzy drive'em, czyli wcześniej było Eco, na wyświetlaczu w tej chwili Sport. Pomiędzy tymi trybami niewielka różnica, ale frajda większa, bo troszkę lepiej było, tak subiektywnie mówiąc. No i to czerwone podświetlanie dodaje charakteru w tym momencie. Xceed plugin na pewno sportowcem nie jest, ale nie takie jego przeznaczenie. Nie można mu zarzucić, że nie rozpędza się sprawnie. Rozpędza się bardzo sprawnie, a jeżeli chcesz mieć samochód bardziej usportowiony, to wybierz wersję TGDI 204-konną. Jak w każdej hybrydzie, również w Xceedzie przepływ energii możemy sobie obserwować na monitorze środkowym, a także na wyświetlaczu centralnym pomiędzy zegarami. Czy czegoś mi w tej hybrydzie brakuje? Brakuje mi łopatek do regulacji stopnia rekuperacji tutaj za kierownicą. Tak to się dzieje w niektórych hybrydach. Po prostu rzadko jeżdżę samochodami elektrycznymi czy hybrydowymi, ale jak już nimi jeżdżę, to staram się pedału hamulca praktycznie nie używać. Reguluję sobie zwalnianie za pomocą zwiększania stopnia rekuperacji, czego tutaj w tym samochodzie nie mogę zrobić. Ten samochód sobie w niewielkim stopniu odzyskuje energię, bo gdy zdejmę nogę z gazu, tak bym powiedział, że delikatnie zwalnia, a gdyby była możliwość regulacji, to u mnie w czasie mojej jazdy stopień rekuperacji byłby ustawiony na najwyższy. W mieście równie zwinny, co poza miastem absolutnie nie czuć jego dużej masy. Zwinnie się przemieszcza czy to po ciasnych rondach, czy po ciasnych uliczkach bez zastrzeżeń. To samo tyczy się tej dwusprzęgłowej skrzyni automatycznej. Dobrze wyczuwa intencje kierowcy, absolutnie się nie gubi, tak samo nie szarpie przy gwałtownym przyspieszaniu czy przy gwałtownym hamowaniu przed przejściami do pieszych w mieście. Gdy zbija, robi to płynnie, bez najmniejszych szarpnięć. I przed nami wyboisty odcinek drogi, ten sam co w wielu recenzjach. Dosyć spore dziury, jak widzicie, pomimo tego, że -1 tu nie jest zamarznięte, ale ziemia na pewno jest mocno przemrożona, bo ostatnie dni mróz być może tu przesypali solą, w co wątpię, takich bocznych dróg to generalnie nie sypią, no ale jak widać kałuże zamarznięte nie są. Powiem tak, zawieszenie pracuje bardzo cicho, co mnie zaskoczyło. Jest ono dosyć mocno sprężyste, ale resztki tych nierówności, które przedostają się na moje 4 litery, amortyzuje dosyć dobry fotel o dobrym, wygodnym siedzisku. A jeśli chodzi o spokój, który jest w kabinie, spokój oczywiście weźcie cudzysłów, to jest on duży, nic tu nie trzeszczy, nic nie skrzypi, nic nie skrzeczy, także spasowanie na najwyższym poziomie. Wyposażenie w wersji Business Line z dodatkowymi pakietami zadowoli, myślę, nawet najbardziej wybrednych. Co prawda aplikacje samochodowe Apple CarPlay czy Android Auto, jak widać, działają po kablu. Mały minus, ale dobrze, że w ogóle są. Fotel regulowany w wielu płaszczyznach, o czym już mówiłem. I wszystkie te funkcje, które aktualnie zmieniamy, są odwzorowane na wyświetlaczu centralnym. Skrzynia dobrze zmienia, o czym mówiłem, ale nie wspominałem jeszcze, że jeżeli ktoś lubi zmieniać biegi sam, no to jest opcja ręcznej zmiany biegów. Doskonale wiecie, że często o tym mówię, że nie po to się kupuje automat, żeby ręcznie zmieniać biegi, więc ja w takim trybie nie jeżdżę. Wolę, jak to się dzieje samoczynnie poza mną. Tak prezentuje się w pełni LEDowe oświetlenie Xceeda wieczorową porą. W tej chwili uruchomiłem awaryjne, więc tak prezentują się kierunkowskazy i już przechodzimy do tyłu. Postój, kierunkowskazy i jeszcze nacisnę stop. LEDowe lampki oświetlenia kabiny, z przodu dwie, z tyłu przy rączkach z jednej i z drugiej strony również dwie. Wszystko czytelne, światło dosyć mocne, dobrze oświetlona kabina wieczorem. Jak wyłączę oświetlenie kabiny, to w pełni cyfrowe zegary czytelne, dobrze podświetlone, dobre nasycenie barw również wieczorem. Wszystkie przyciski podświetlane na czerwono, wskazania klimatyzacji, temperatura również czerwona. Być może to jest nawiązanie do sportu, w każdym razie to nie razi. Tutaj mamy również regulację z lewej strony. Wtedy, gdy ją używamy, maksymalny zakres, poziom 20, maksymalne podświetlenie i poziom pierwszy, minimalne podświetlenie. Jeżeli kogoś razi, no to wiadomo, może sobie to regulować. Standardowo jest w połowie, ja też jeżdżę w połowie. Jest to wszystko czytelne, intuicyjne i każdy sobie ustawi tak, jak lubi. Obraz z kamery cofania wieczorową porą. Dobrze nałożone na ekran linie statyczne, linie dynamiczne i odpowiednia jakość. Jest to wszystko czytelne i widoczne. I Xceed, tak jak każdy samochód, o czym często mówię, jest w pełni LEDowym oświetleniem. Tu światła mijania, światła drogowe są w pełni LEDowe. Bardzo dobrze oświetla jezdnię, zarówno przed kierowcą, jak i lewe pobocze, prawe pobocze. Spójrzcie, myślę, że będzie to widać, jak szeroko jest oświetlona jezdnia na prawo, czyli ewentualne zwierzęta można łatwo i szybko zauważyć. Oczywiście nikomu nie życzę zwierząt wchodzących na jezdnię, bo to jest straszne i może doprowadzić do tragedii, no ale na te rzeczy wpływu nie mamy, więc lepiej mieć dobre oświetlenie, takie właśnie w pełni LEDowe, jak jest w tym Xceedzie. I kilka słów tytułem podsumowania. Trzeci i ostatni dzień naszych jazd recenzyjnych Kią Xceed. Powiem, że bardzo przyjemny samochód, trudno znaleźć w nim jakiekolwiek wady. Jeżeli ma służyć jako samochód rodzinny, to tylko ten niewielkich rozmiarów kufer. Wtedy odpada plugin, lepiej wybrać inną wersję. Poza tym żadnych najmniejszych wad. Może przejdę do zalet, bo to jest zdecydowanie ważniejsze. Przede wszystkim ładny samochód. Niezależnie z kim bym nie rozmawiał w ostatnich 3 dniach, kto mnie widział tutaj na Kotlinie, Jarocinie, że robiłem tą recenzję, każdy mówił, że piękny samochód. Chyba najładniejszy w gamie Ceeda. Moja żona jest tego samego zdania.
Samochód w tej wersji bardzo dobrze wyposażony. Jaką trzeba dysponować kwotą, żeby jeździć nowym Xceedem? 107 500 otwiera katalog wersja M z manualną skrzynią biegów z silnikiem 1.5 GDI. Dobrze skonfigurowany plugin, taki jak ten w wersji Business Line z dodatkowymi pakietami, pakietem szklany dach, pakietem Business Line Plus. To wydatek rzędu ponad 160 tysięcy złotych. Spalanie, myślę, akceptowalne. Z ostatnich 1021 km 5,6 litra. Przy czym wszystkie te jazdy recenzyjne odbywały się w ujemnych temperaturach. Spójrzcie, dzisiaj niedziela, przed południem minus 6. Cały czas jeździliśmy poniżej 0, minus 1, minus 2, minus 8 maksymalnie. Samochód w użyciu ponad 20 godzin. No wiadomo, robiąc recenzję, samochód jest często w użyciu, nie zawsze jedzie, stąd średnia prędkość wyszłaby niewielka, ale tak to się zawsze dzieje, gdy robimy recenzję. W tym miejscu pragnę jeszcze raz bardzo serdecznie podziękować firmie Kia Nowicki Kalisz za udostępnienie mi tego nowego Xceeda do wykonania recenzji. Jeżeli chcielibyście odbyć jazdę testową, czy dowiedzieć się większej ilości szczegółów, to polecam się z nimi skontaktować. Tam fachowcy do spraw sprzedaży roztoczą nad Wami fachową opiekę. Dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.